No, siemanko koledzy, witam Was z powrotem na kanale. Dzisiaj króciutko. Coś mnie natknęło do zrobienia filmiku, a co kochani, z każdej strony dowiaduję się i dzwoniło do mnie paru kolegów i widziałem i na TikToku, i na Facebooku wszędzie, że nie biorą na feder, nie bardzo, tu, tu kłopoty, tam kłopoty, nie chcą brać. Kochani, nie biorą, ja dobrze o tym wiem, że one nie biorą i na razie nie będą brały na feder. Dlaczego? Już tłumaczę. Kochani, to jest, zbliża się okres tarła, ryby idą w brzeg, miejsca zarośnięte, płytsze, tak jak mówiłem, tak gdzie szukałem szczupaka i tak dalej, to są miejsca bardzo podobne, one idą bliżej brzegu. Powiem wam takie coś. Ostatnio byłem chyba z dwa czy trzy razy, ale bez kamery, bo wiatr tak gwizdał, że ciężko byłoby cokolwiek nakręcić, więc po prostu pojechałem tak z bacikiem połowić sobie lekko na bata. Kochani, łowiłem płocie, naprawdę piękne płocie. Nie chcę przesadzać, nie mówię, że tam jakieś tam po półtora kilo, ale naprawdę ładne, przyzwoite, duże kluchy brały, ale gdzie trzy cztery metry od brzegu na bata, normalnie na bacika, parę centymetrów nad gruntem i brały. Obok kolega Sławek, pozdrawiam zresztą, łowił na federy. Kochani, łowiliśmy na te same przynęty. Na federy nic, babka bycza, tylko babki, babki brały, a tak to kompletnie ani jednej. Kiedy ja już tam miałem tam sześć, siedem czy może osiem, nie wiem, nie liczyłem, w każdym razie już trochę tych płoci miałem nałowione, on nie miał nic, kochani. Kompletnie, a jedną małą rybkę jakąś tam złowił, prawdopodobnie jeszcze dobrze, dobrze, zanim ona kiedyś zacznie się trzeć, ale nieważne. Zmienił, wziął, yy, on wziął bolonkę, akurat miał bolonkę, ale nie łowił odległościowo, łowił tak mniej więcej tak jak ja, zanęcił miejsce i od razu zjawiły się i piękne płocie, naprawdę piękne płocie łowił, aż miło było popatrzeć. Dlaczego nie bierze na feder, kochani? Dalekie wyrzuty na feder to ta się łowicie akurat tam, gdzie w tej chwili tej ryby nie ma. Ona w ciągu roku, ona tam bywa i tak dalej, ale nie w tej chwili, kiedy one idą do tarła, kiedy się szykują do tarła, a już na pewno tego typu jak płocie, leszcze już tam o krąpiach tam, czy tam innych rybach nie będę mówił, ale to wszystko zbliża się do tarła i one się kręcą w pobliżu brzegu. Zresztą płocie to jest naturalne, że z wiosną, drugiej części wiosny, już tak od połowy mniej więcej ona idzie bardzo ostro w brzeg. Także na federy początek wiosny jest dobry, owszem, można łowić daleko, rzucać, chłopaki łowili bardzo ładne rybki na federa, obecnie nie. Teraz o, powiem jeszcze jedno. Byłem yy, Jak w Elblągu. Widzieliście zresztą filmik. Kochani, toż też byłem z batem. I to już nie chcę mówić, że bat taki wspaniały i tak dalej. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, gdzie te ryby były. Ja łowiłem też na rzece Elbląg, trzy cztery metry od brzegu. Piękne płocie, krąpale. Oczywiście były mniejsze, ale i trafiały się i większe. Piękne leszczysko, już nie mówię o tych mniejszych leszczakach, ale wszystko było niedaleko brzegu. Następnie pojechałem koło Elbląga na kanał Jagielloński. Koledzy z Elbląga wiedzą, co to jest za kanał. To, to jest kanał łączący rzekę Nogat. Nogat jest to odnoga Wisły. Nogat łączy z rzeką Elbląg. Bardzo rybna, bardzo fajna woda. Pojechałem tam z bacikiem, też niedaleko brzegu i leszczysko wielkie i piękne płocie. Normalnie aż miło było popatrzeć. I nie na feedera, tylko na bata. Pojechałem dalej. Pojechałem na Nogat. Na feedera kolega, tam jeden z kolegów złowił dwa leszcze ładne, ale fakt faktem też nie rzucał wcale daleko. Rzucał parę metrów, dobrze wiedział, co robi. Rzucał niedaleko brzegu na federy i złowił dwa piękne leszcze, owszem, to byłem świadkiem, na Nogacie. A ja łowiłem sobie bacikiem i łowiłem też piękne płocie brały. No o krąpiach nie wspomnę, bo to jest dla mnie to jest utrapienie. Tych krąpi to nawet człowiek by nie był w stanie policzyć, ile tam się ich trze, trzepie. Ale o, i piękne krasnopióry brały. Nie krasnopiórki jak dłoń, tylko już takie grube, piękne kluchy brały. I też niedaleko brzegu. Także kochani, tak jak mówię, ryba w obecnym okresie, ona okupuje bardziej tereny przybrzeżne. Ona się szykuje do tarła, ona już te miejsca już tam idzie i tak dalej. Także tam można jej szukać. Jeszcze tarła nie ma, ale już widziałem płocie, jak łowiłem, to niektóre już były z wysypką tarłową, niektóre jeszcze nie miały, a byłem kiedy teraz, aha, w niedzielę, dzisiaj jest wtorek, byłem przedwczoraj w niedzielę, ale gwizdało strasznie, że nawet nie chciałem robić filmu, no bo mówię, tam nie byłoby nic słychać, ani nic, to mówię, dałem sobie spokój, tyle, że sobie połowiłem, ale brały, naprawdę brały i pogoda się zmieniła, raz wiatr z lewa, raz z prawa, a i tak brały, i tak brały. Może nie tak z rana jedna za drugą, pięknie szły. Potem już się uspokoiło, ale tak co parę minut, dwie, trzy sztuki się łowiło, ale za to bardzo przyzwoite, naprawdę ładne płocie. Brały, a jeden leszczyk się trafił, ale tak po prostu brały, a kolega na federy nic, zero, nie ma brać. To czyli wniosek jest jasny. Łowił tam, gdzie nie ma tej ryby, w tej chwili. One oczywiście wrócą. To będzie teraz jakiś czas trwało, dlatego Jedyna rada dla federowców, jeżeli ktoś już chce koniecznie łowić na ten feder, to no nie ma problemu, można łowić, ale proponuję skrócić odległość wyrzutu. Na parę metrów od brzegu, nie dalej. Parę metrów od brzegu próbować rzucić. Albo jeszcze, jak to mówią, jak ktoś łowi na przykład na dwa federy, no to jeden daleko, niech sobie bada, tam niech leży, może akurat, a drugi spróbować rzucić bliżej i będzie skala porównawcza, gdzie były brania, gdzie ta ryba w ogóle jest, gdzie ona podchodzi. No bo tak jak ja wiem z własnego doświadczenia, że wiosną, już tak w drugiej części tej wiosny, tak, no tak już my, jak już marzec mija i tak dalej, to te płocie naprawdę lubią strefę brzegową, lubią podejść do brzegu. Jeszcze marzec, nieraz początek kwietnia, one ładnie biorą na feder, ale to potem się urywa. Potem się już urywa i ta ryba jest naprawdę całkowicie dużo bliżej brzegu. Dużo bliżej brzegu i wtedy można ją złowić. Ja łowiłem na przykład płocie, lepiej mi brały, ale łowiłem na białe robaki, yy, tak dziesięć piętnaście centymetrów nad dnem. Jak położyłem na dno, też trafiła się od czasu do czasu jakaś ładniejsza płoć, ale no nie dały żyć babki, kochani. Jest tylko ledwie staną od razu, duk, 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 spławik lata, wyciągasz, a to babki to to, takie jak palec niektóry, jeszcze mniejszy. Jedną chyba złowiłem najmniejszą babkę w życiu, no była, ja nie wiem, z trzy cztery centymetry miała. No taki pazur był, że normalnie chwyciła za robale i, i była, no taka malutka. Także puściłem troszeczkę, a wiem dobrze, że płoć na przykład lubi, lubi w toni, lekko poruszającą się przynętę. No i dawałem troszeczkę nad dnem i faktycznie bardzo ładnie brały te płocie. Jeszcze, a, chyba tam z dwa czy trzy jazie się trafiły, nieduże, ale i jeziorki się trafiły, bo jeziorki też tam podchodzą. Także powiem tak, całkiem przyzwoite łowienie i wszystko bliżej brzegu. Wniosek jest prosty, tak jak mówiłem na początku. Dalekie wyrzuty na feder, zero brań, tylko dlatego, że tej ryby tam nie ma. No tak jak Sławek mówiłem, Sławek miał praktycznie jedną małą rybkę tylko i nic. Tak jakby nie widział, że ja łowię obok, to by pomyślał, że ryba po prostu nie brała, a ona brała, tylko dużo, dużo bliżej brzegu. Po prostu przerzucone stanowiska ryb, przerzucone dalej. No i dlatego efekt jest taki, jaki jest. Dlatego tak jak mówię, kochani, warto spróbować na federy, nawet jak już ktoś koniecznie chce federem, nie, już nie każdy musi lubić spławik, spróbować rzucić troszeczkę nie dalej, albo jedną dalej, a jedną bliżej i zobaczyć efekty, gdzie ta ryba się kręci. Dobra, kochani, myślę, że taka porada na dzień dzisiejszy się przyda co niektórym kolegom, także jakby co to pozdrawiam Was. Niech moc będzie z Wami, kochani. Do boju, łamać kije, łamać kije i jeszcze raz łamać kije.
Chyba nie ma jaka wielka, nie? To jest sum?